Słupsku, walczyć o dobre powietrze. Słupsk jest jedynym miastem w Polsce, który ma dobre powietrze, a dla Śląska szczególnie, przecież to jest ważna kwestia, 45 tysięcy ludzi umiera z powodu złego powietrza.
A co z górnictwem, panie pośle?
Dzisiaj to też jest ważna kwestia, bo politycy oczywiście traktują górnictwo jak gorący kartofel i boją się, że jakiś dziennikarz ich o to zapyta. Ja w tej sprawie mam jasne stanowisko. Jestem w Komisji Budżetowej Unii Europejskiej. 2 biliony euro przeznaczone są na wielką transformację w krajach Unii Europejskiej, na zmianę, która ma sprawić, że ludziom po prostu także na Śląsku będzie się żyło lepiej. Polska dzisiaj w tym nie uczestniczy. Ja uważam, że po pierwsze musimy przestać importować fatalnej jakości węgiel z Rosji czy z innych krajów. Ostatnio taki wielki tankowiec z Kolumbii przypłynął do Polski, a przecież kilka milionów węgla leży na hałdach, który jest niewykorzystywany. Strajkują górnicy. Trzeba się zastanowić, co z tym węglem robić, co z tym wydobyciem robić. Po drugie, jasno i wyraźnie powiedzieć, dzisiaj jest alternatywa i powoli wzmacniać tą drugą nogę, czyli odnawialnych źródeł energii. Powiedziałem to rok temu na Torwarze w 2019 roku i powtórzę za każdym razem, Śląsk ma szansę stać się liderem zielonej transformacji, zielonymi płucami nie tylko Polski, ale i tej części Europy. Są na to konkretne środki. Zresztą walczy o nie też pan profesor premier Buzek razem ze mną w Parlamencie Europejskim i razem możemy przeprowadzić tą transformację, nie oszukując górników.
Panie pośle, rozumiem, że górnicy wtedy znaleźliby pracę w sektorze odnawialnych źródeł energii.
Nie tylko, ale wielu górników dzisiaj już przechodzi na emerytury wcześniejsze. Oni powinni pewnie przejść na te wcześniejsze emerytury. Powinniśmy sukcesywnie oczywiście doprowadzić do tej zmiany, transformacji. To nie może być żadna rewolucja, przecież są rodziny jeszcze górnicze, które utrzymują się z tego górnictwa. To musi być rozsądne, ale przecież to jest przyszłość ich dzieci, to jest przyszłość także zdrowotna tych dzieci. To jak dzisiaj katastrofalnie wygląda zdrowie Ślązaków, ze względu także na te kwestie związane z górnictwem, z węglem, pokazuje jasno i wyraźnie, że trzeba coś z tym zrobić, że nie można stać z boku. I ja jestem politykiem, który w tej sprawie ma jako jedyny jasne stanowisko i tego stanowiska nie zmienię, wprost przeciwnie, będę apelował do wszystkich Ślązaków i Ślązaczek, żeby mnie wspierali. Często zresztą jeżdżę na Śląsk i w tych sprawach się wypowiadam i widzę, że coraz więcej osób do tego stanowiska się przekonuje, że Śląsk zasługuje na to, żeby być nie czarny ze względu na smog i zanieczyszczenia, ale zielony ze względu na to, że kiedyś taki był.